Witam Was serdecznie w pierwszym odcinku ze serii Villager Defense. Dobra, to już nie będę robił tego parkura, tylko lecimy naprzód. Tak, w kolejnych odcinkach mam zamiar nagrywać z kimś i będzie to głównie seria z Villager Defense na pustyni, bo na pustyni w ogóle najbardziej polecam grać. Najłatwiej się tam gra. I czekamy na pustynię. No to może na razie zagramy na... Nie no, muszę zaczekać trochę. Co jest, co tam jest, co tam jest, co tam jest? Cukierkowa, zimowa, la, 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 la. Nie. Dobrze, no. Musimy tutaj coś znaleźć. No startujcie, głupie areny. Wioska i błagam, pustynna. Niech to ktoś wyszedł. No startuj, areno. Dobrze, więc takie w kolejnych seriach mam zamiar nagrywać z jakimiś osobami. Fu, seriach, odcinkach. I na razie widzę, zagramy na... Nie będzie cukierkowa, bo tam szybko się przegrywa. Chyba że ktoś jest koks. Co się dzieje? I teraz niestety coś dziwnego się stanie. Więc zaraz się zobaczymy. Dobra, już jesteśmy i niestety widzieliście to. Ponieważ miałem błędy i nie mogłem zrobić cięcia. Wow. Ale. Dobrze. Więc... Ale mi się tnie. Możemy dalej nagrywać. Pod koniec filmu będzie coś podobnego. Chyba.
No grajcie. Ludzie, no ja chcę już wejść. Ale... No! Ludzie! Dobra, to wystartowała arena i gramy. Taki miałem zamiar. Tak, mam nadzieję, że seria tak nie będzie wyglądała. Co tutaj się dzieje? Nic. Au, au, co się dzieje? No nie, no nie wiem, co robić zbytnio. Dobrze, no więc nie wiem. Popatrzyłem się trochę. Zawrócę. I jest pustynna. Nareszcie znalazłem pustynną. No teraz już pogramy trochę. I uwaga. Dobrze jesteśmy i przepraszam, że znowu to się działo, ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie. W przyszłości już tego nie będzie. No chodź. Chodź, zombie. No, jaki? Aaaa! Jezu. Dobrze. Jakie osoby z nami grają? Dobrze, więc o, zombie, zombie, zombie. Zombie, jak chcecie, zombie. Zombie, uderzyłem cię, więc zakończę swe dzieło i zabiję cię. Nie wiem, coś mi dzisiaj wzięło na śpiewanie. Wow. Że trochę mi laguje. Więc tutaj szybko wejdę.
I zrobię tak, żeby nam tak niezbyt lagowało. Nastrojowa. Niech będzie tak, może mniej będzie lagować. Raczej bardziej. Dobrze. Dobra, wydajność. Dobrze, no już mniej laguje, ale i tak laguje. Dobrze, tam nieważne. Nie no, nie wytrzymam. Ja mam chyba wielkość interfejsu normalna. Dobra, 2. Dobrze, no już łatwiej nam będzie grać. Tak, będzie bardziej mrocznie. Chyba że da się na jeszcze bardziej. Tą odległość renderowania. Nie, szkoda. Ale jest trochę mrocznie. I chyba nie będę zbytnio biegał. I zabiję go! Niech to. Nie, o, a. Dobrze. Jest zombie, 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 jest zombie. Niech to. Tak, to mi się niezbyt podoba, że tak wszyscy nam zabierają. Która fala? Siódma. Okej. To akurat była dobra, to jest akurat dobra kampa dla łuczników. Jest ile zombie. Zombie, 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 zombie. Co mnie dzisiaj wzięło na śpiewanie, na śpiewanie? Co mi tutaj lecą dzisiaj zombie? Nareszcie mam gdzie stawiać pajęczyny. Nie, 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 nie. Uff. Prawie. Uciekaj, Dawid. Hop. Ale nie do góry.
No już gramy, okej. Troszkę się wczytałem. I jedną rzecz w tym zrobię. Tak. To może z nimi będę później nagrywał. Zombie boss, zombie boss, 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 boss. Okej, czekajcie, ja sobie teraz zrobię takie coś i sobie spiszę ich Skype'y. Nie, nie, nie. Niestety to jest problem, kiedy są lagi. I okej. Czekajcie, tak. I zrobię na chwilę mniejszy ekran.
Dobra, jestem z powrotem. I właśnie powoli już się zbliżają większe fale. I kto tu postawił ciasto? Na piasku. Nie no. A, pewnie Vertes. Jakiś tam Vertes, który pewnie jest tylko fanem. Okej. Sekunda. Dobrze jestem, przepraszam, że dzisiejszy odcinek akurat tak wygląda. Ale niestety tak wygląda. Dobrze, więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku z Villager Defense. I żegnam Was. Pa, cześć i na razie. Bye bye. Bye bye.